Do naszej kliniki zgłosiła się pacjentka z przebarwieniem na policzku. Zastosowaliśmy tutaj terapię laserem pikosekundowym. Pierwszym bardzo ważnym etapem jest stwierdzenie, jak głęboko znajduje się barwnik w tym przebarwieniu. I tutaj robimy to przy pomocy lampy Wooda. Lampa Wooda umożliwia nam zobaczenie, jak głęboko jest ten pigment. Zobaczcie, tutaj widzimy sobie to przebarwienie i widzimy, że ciemnieje nam tutaj mocno pigment w tej lampie Wooda. Na podstawie tego możemy stwierdzić, że ten barwnik znajduje się na powierzchni i na podstawie tego dobieramy też odpowiednią długość lasera pikosekundowego. Tutaj widzicie efekt po jednym zabiegu leczenia laserem pikosekundowym. Jak widzicie, bardzo ładnie udało nam się usunąć ten barwnik, który znajdował się najbardziej powierzchownie. Jedyne, co nam zostało do dokończenia, to jest usunięcie pigmentu, który znajduje się najgłębiej. Terapię będziemy kontynuować po lecie ze względu na bezpieczeństwo pacjenta, żeby te przebarwienia się nie pogłębiały, a żeby udało nam się uzyskać piękny efekt. Jeżeli zmagasz się z przebarwieniami, zapraszam Cię do Instytutu doktor Stawowska. Z chęcią Ci pomożemy.